W tym odcinku mojej teorii magii liczb wszechświata przedstawiam pierwszą część rozdziału o cząstkach elementarnych. Czytając treść mojej teorii magii liczb wszechświata, można się dowiedzieć, jaką rolę we wszechświecie pełnią moje fundamentalne liczby wszechświata oraz można się dowiedzieć, czy istnieje ruch czegokolwiek oraz można poznać dokładne wyliczenie zależności masy i energii, czyli wyliczenie wzoru E równa się trzy drugie razy m c kwadrat. Moja teoria magii liczb wszechświata, czyli teoria wszystkiego, wyjaśnia, jaki jest podstawowy składnik wszechświata. Wyjaśniam też, czy dla wszechświata istnieje liczba zero oraz wyliczam na przykład stosunek prędkości światła widzialnego do prędkości maksymalnej światła, a także wyjaśniam, co to w ogóle jest prędkość. W rozdziale siódmym zajmę się cząstkami elementarnymi. Drobinka. Drobinka to elementarne ciało materialne, to elementarna porcja masy, to elementarny tak zwany kwant energii. Drobinka naszego wszechświata lokalnego jest wyjściowym i podstawowym składnikiem fotonów, które następnie tworzą wszystkie inne cząstki. Drobinka przemieszcza się pozornie z prędkością pierwiastek z trzech razy c i ma masę taką jak elementarny foton, ale foton nie jest drobinką, bo foton to zbiór wielu drobinek. Foton przemieszcza się pozornie z prędkością światła, ale masa początkowa każdego fotonu równa jest masie drobinki, czyli drobinka to w niewielkim stopniu jakby nasz elementarny foton. Elementarny kwant energii, tak bardzo poszukiwany przez naukowców, wynosi elementarny kwant energii równa się masa drobinki razy c do potęgi drugiej. Oczywiście nie uwzględniłem w tym wzorze trzeciej składowej prędkości drobinek. Drobinkę N W L można porównać do grawitonu wymyślonego przez naukowców, ale w stosunkowo niewielkim stopniu. Prawdziwymi grawitonami są N M D, czyli nieskończenie małe drobinki na poziomie minus nieskończoność prawdziwego wszechświata. Każda nasza drobinka to wszechświat lokalny z poziomu P W numer minus jeden, a Ziemia jest na poziomie numer zero w P W. Drobinka poziomu P W numer X jest wszechświatem lokalnym poziomu P W numer X minus jeden. Masa drobinki wynosi jeden przecinek pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt trzy osiemset dziewięć razy dziesięć do minus siedemdziesiątej piątej kilograma. Drobinka naszego lokalnego wszechświata to nasza drobinka. To wszechświat lokalny, praktycznie taki jak ten nasz wszechświat lokalny, ale jego rozmiary są W do kwadratu razy mniejsze od naszego wszechświata lokalnego.
Wewnątrz drobinki jest taka sama struktura jak w N W L i odbywają się w niej takie same procesy przemian, takie same zjawiska jak wewnątrz N W L oraz obowiązują tam takie same prawa matematyki wszechświata jak w N W L i obowiązują tam te same moje fundamentalne liczby wszechświata. Obowiązują w niej prawa matematyki wszechświata tworzone i bezwzględnie stosowane przez jeden nieograniczony prawdziwy wszechświat. Zjawiska wewnątrz drobinki przebiegają znacznie szybciej i wszystko ma zmniejszone wymiary w stosunku do tego, co jest w naszym wszechświecie lokalnym. Oczywiście wewnątrz drobinki są bardzo, bardzo zmienione stałe fizyczne, ale wewnątrz drobinki obowiązują te same moje fundamentalne stałe matematyczne wszechświata. Oczywiście cykl przemiany drobinki jest proporcjonalnie znacznie krótszy, czyli nie ma raczej sensu porównywać fazy przemiany, w której jest nasza drobinka w danej chwili, z fazą przemiany naszego wszechświata lokalnego. Każda drobinka to czarna dziura utworzona z mniejszych drobinek z poziomu P W o jeden niższego od N W L, czyli te mniejsze drobinki w stosunku do naszej drobinki są W do kwadratu razy mniejsze od naszej drobinki, czyli są W do trzeciej razy mniejsze od naszego elektronu i tak dalej. Nasza drobinka, nasz grawiton, nasz elementarny foton, nasz foton, nasz elektron to składniki N W L, a nasza drobinka jest częścią dwóch poziomów prawdziwego wszechświata, bo jest na granicy tych poziomów. Drobinki z poziomu minus nieskończoność, dro minus nieskończoność przemieszczają się od momentu pojawienia się do zaniku z nieskończenie małą prędkością na nieskończenie krótkim odcinku drogi i w nieskończenie krótkim czasie, co powoduje, że ruch drobinek materii na kolejnych poziomach wszechświata odbywa się praktycznie w miejscu, podobnie jak ruch na przykład kropki na ekranie telewizora. Kropka znika w jednym miejscu i pojawia się obok następna kropka, a szereg takich pojawień się i zaników kropek tworzy ruch pozorny kropki. Drobinki także podobnie pojawiają się, a następnie zanikają, ale w cyklicznych procesach. Dlatego każdy przedmiot, także każdy fragment naszego ciała jest tworzony od nowa, a w każdym momencie rolę każdej jednej drobinki przejmuje kolejna inna zmieniająca się drobinka, czyli mamy zawsze do czynienia z pozornym ruchem ciał, fragmentów ciał. Tym samym na przykład człowiek w każdych, nawet najkrócej trwających odstępach czasu jest budowany od nowa z nowych elementów. Dlatego zawsze, gdy piszę o prędkości, mam na myśli prędkość pozorną. Każdy ruch jest ruchem pozornym, a materia umożliwiająca ten ruch i jednocześnie tworząca wszystkie obiekty materialne wszechświata jest nieruchoma. Zawsze ruch ciała materialnego jako ruch pozorny odbywa się względem nieruchomej materii tworzącej wszechświat.
Oczywiście słowa nieruchoma materia należy rozumieć tak. Materia ta ma prędkość nieskończenie małą. I tu przypomnę moje twierdzenie o liczbie zero. To znaczy liczba zero dla wszechświata nie istnieje, czyli odpowiednio prędkość równa zero nie istnieje. Foton. Praktycznie każdy foton, który obserwują naukowcy, jest fotonem złożonym, to znaczy jest zbudowany z ogromnych ilości fotonów bardziej elementarnych. Fotonem elementarnym nie można nazwać drobinki, bo tylko masę ma taką samą jak drobinka. Drobinka staje się elementem składowym obserwowanych fotonów, gdy bierze udział w tworzeniu fali, czyli zgodnie w jednym kierunku przemieszczającego się uporządkowania drobinek. I oczywiście prędkość tego uporządkowania już jako fotonu jest równa prędkości światła. Jeśli na przykład w punkcie A jest przygotowywany proces wyrzucenia części materii fotonowej lub elektronowo-fotonowej zawartej w tym miejscu A, to materialna informacja o tym jest przemieszczana z punktu A przez cały czas tych przygotowań do dowolnego punktu B i jeśli w punkcie B są szczególne sprzyjające warunki do przyjęcia tej materii, to w tym punkcie jest wielkie prawdopodobieństwo pojawienia się materii później wyrzuconej z punktu A. Ponadto istotne przy przemieszczaniu materii fotonowej lub elektronowej lub elektronowo-fotonowej są pozostawione ślady wcześniej przemieszczającej się materii w okolicy punktu A i w okolicy punktu B, ale oczywiście bardzo istotne są inne przeszkody pomiędzy punktem A i punktem B, na przykład jakiś obiekt zbudowany z materii elektronowej. Informacja materialna przemieszcza się z punktu A do punktu B z prędkością pierwiastek trzech razy c, ale zauważalna jest, czyli odczuwalna jest w punkcie B tylko prędkość pierwiastek z dwóch razy c. Masa elementarnego fotonu w naszym wszechświecie lokalnym, czyli masa tego elementarnego kwantu bez uwzględniania trzeciej składowej drobiny wynosi energia kwantu energii podzielona przez c kwadrat równa się jeden U, a to równa się jeden przecinek pięćdziesiąt dziewięć pięćset trzydzieści osiem zero dziewięć razy dziesięć do minus siedemdziesiątej piątej kilograma. Każdy foton złożony ma szczątkowy moment pędu, rozumiany w takim sensie, jak rozumiany jest tak zwany spinowy moment pędu elektronu. To znaczy materia tworząca foton dodatkowo próbuje wirować jak w elektronie, tworząc szczątkowy wir. Oczywiście materia tworząca foton w ruchu swobodnym z prędkością c, oprócz krążenia jak w elektronie, wykonuje obroty wokół swojej osi, czyli takiej osi obrotu, który kierunek jest średnio biorąc zgodny z kierunkiem przemieszczania się tego fotonu i dodatkowo próbuje tworzyć wir podobny do elektronu z wlotem i wylotem, a zdolność wykonywania takich prób szczątkowych dodatkowych ruchów jest zależna od prędkości fotonu. Im mniejsza prędkość fotonu, tym zwijanie się w wir fotonu jest bardziej wyraźne. Ponadto prędkość materii tworzącej każdy foton, wynosząca pierwiastek z trzech razy c, czyli jest to prędkość znacznie większa od prędkości przemieszczania się fotonu. Ułatwia tworzenie cyklicznych, wyraźnych, ale chwilowych przekształceń samoistnych fotonów w wir z wlotem i wylotem materii go tworzącej, czyli fotonu przemieszczającego się pozornie z prędkością c. Dla każdego fotonu iloczyn masy fotonu i prędkości fotonu oraz odcinka drogi, na którym odbywa się cykl przemiany fotonu, rozwój i zanikanie, równa się stałej Plancka, ale ten iloczyn nie dotyczy obrotów, tylko dotyczy długości drogi potrzebnej do wykonania przez foton jednego cyklu przemiany fotonu. I tu jest ukryty prawdziwy sens tak zwanej stałej Plancka. Ale jeśli przemieszczanie się masy odbywa się wzdłuż jakiejś krzywej, to iloczyn tych trzech wielkości dotyczy długości tej krzywej drogi i mogą to być na przykład w przybliżeniu okręgi. Zasadnicza tajemnica wpływu stałej Plancka na długość drogi jednego cyklu przemiany, na przykład fotonu, jest ukryta w jednej drobince, ale to temat na przyszłość. Każdy foton jest złożony z wielu, bardzo wielu, najczęściej z bardzo, bardzo wielu elementarnych drobinek i wielu strumieni drobinek, a przemieszczając się foton zwiększa swoje wymiary i zmniejsza swoje wymiary na przemian, powodując zjawisko tak zwanej długości fali. Ruch bardziej chaotyczny drobinek tworzących foton zmienia się w ruch bardziej uporządkowany i tak dalej na przemian w czasie przemieszczania się danego fotonu. Drobinki będące w stanie rozkwitu i drobinki będące w stanie zaniku zmieniają bezustannie swoją gęstość we wszystkich obszarach zajmowanych przez dany foton, wywołując wrażenie skurczu i rozkurczu tego fotonu. I używając pojęć stosowanych w fizyce, powstaje wrażenie odpowiednich zmian ciśnienia w poszczególnych obszarach tego fotonu i co można traktować jako zmianę gęstości energii w odpowiednich obszarach tego fotonu. A te wszystkie zmiany ujawniające się na zewnątrz w postaci długości fali tych fotonów są wynikiem cyklicznych przemian drobinek. Czasy istnienia drobinek na danym poziomie wszechświata są wynikiem zjawisk przemiany drobinek na niższych poziomach wszechświata, a w końcowym rozrachunku długość fali fotonów w naszym wszechświecie lokalnym jest wynikiem nieskończenie małego prawdopodobieństwa pojawiania się i zaniku drobinek na poziomie minus nieskończoność wszechświata, czyli prawdopodobieństwa różnego od zera. Wszechświat nie zna i nie stosuje liczby zero. Nie istnieje stała średnia prędkość światła. Praktycznie każdy foton ma inną prędkość. To twierdzenie wynika z niemożliwej do wyeliminowania różnicy średniej prędkości różnych pojedynczych fotonów, czyli wynika z nieskończonej ilości możliwych wartości prędkości fotonów. To na tej samej zasadzie, jak każdy dowolny odcinek można podzielić na nieskończenie wiele części. Oczywiście różnice prędkości fotonów mogą być tak małe, że jeśli takie fotony mają ten sam kierunek ruchu i na przykład są obok siebie i oddziałują na siebie wzajemnie, to praktycznie mają taką samą prędkość.